Agnieszka Kaczorowska, tancerka, aktorka i jedna z najbardziej rozpoznawalnych twarzy programu Taniec z Gwiazdami, przez lata budowała wizerunek kobiety pełnej pasji, profesjonalizmu i klasy. Uśmiechnięta, pewna siebie i zawsze opanowana, stała się symbolem perfekcjonizmu na parkiecie. Widzowie ją kochali, jurorzy szanowali, a partnerzy taneczni wielokrotnie mówili o jej ogromnym zaangażowaniu. Wszystko jednak runęło jak domek z kart po ostatnim odcinku programu, gdy w zaskakującym wywiadzie po eliminacji Marcin Rogacewicz, jej sceniczny partner, wypowiedział słowa, które wstrząsnęły całym polskim showbiznesem. To miał być zwykły moment pożegnania. Uściski dłoni, uśmiechy, kilka łez i podziękowania za wspólny czas. Tymczasem zamiast wzruszeń widzowie otrzymali coś zupełnie innego. Emocjonalny wybuch i zaskakujące wyznanie. Rogacewicz, znany z opanowania i dystansu, nagle pozwolił sobie na słowa, które zabrzmiały jak cios. Nie każda współpraca jest szczera. Czasem na parkiecie więcej jest rywalizacji niż partnerstwa, powiedział, patrząc w kamerę. W tym momencie publiczność zamarła, a twarz Agnieszki Kaczorowskiej zdradziła więcej niż 1000 słów. Internet eksplodował. W ciągu kilku minut po emisji odcinka w mediach społecznościowych pojawiły się setki komentarzy. Jedni pytali, czy naprawdę ją zdradził? Inni pisali, nie wierzę, że Marcin mógł to powiedzieć. Słowa aktora natychmiast zostały podchwycone przez portale informacyjne i stały się tematem numer 1 w polskich mediach. Fani, którzy przez tygodnie śledzili losy tej pary, czuli się zszokowani. Jeszcze niedawno Kaczorowska i Rogacewicz wydawali się zgrani jak nigdy wcześniej. Uśmiechy za kulisami, komplementy w wywiadach, wspólne zdjęcia pełne radości. A teraz? Cisza, chłód i niedopowiedziane emocje. W sieci zaczęto analizować każde ich spojrzenie z ostatnich odcinków, każdą reakcję, każde słowo. Czy naprawdę doszło do zdrady? Czy między nimi od dawna istniało napięcie, które dopiero teraz wyszło na powierzchnię? A może była to jedynie emocjonalna reakcja na porażkę wypowiedziana w przypływie goryczy? Jedno jest pewne, ta chwila po eliminacji przejdzie do historii polskiej telewizji jako jedna z najbardziej napiętych i nieprzewidywalnych scen ostatnich lat. Dziennikarze próbują skontaktować się z obojgiem uczestników, jednak Agnieszka milczy. Jej ostatni wpis w mediach społecznościowych, czarno-białe zdjęcie z podpisem „Nie każda cisza oznacza zgodę”, tylko dolał oliwy do ognia. Tymczasem Rogacewicz unika kamer, choć jego słowa nadal odbijają się echem w mediach. Polska opinia publiczna jest podzielona.
Jedni bronią Kaczorowskiej, widząc w niej ofiarę medialnej zdrady i emocjonalnej manipulacji. Inni twierdzą, że Rogacewicz miał odwagę powiedzieć to, o czym wszyscy wiedzieli, ale nikt nie chciał mówić głośno. Tak czy inaczej, ich historia z parkietu przerodziła się w prawdziwy dramat, który przyciągnął miliony widzów. Czy to jeszcze taniec, czy już wojna emocji? Pytają dziennikarze. I choć nikt nie zna całej prawdy, jedno jest pewne. Zaufanie, które łączyło tę parę, zostało złamane na oczach całej Polski. W studiu panowała atmosfera pełna emocji, lecz nikt nie spodziewał się tego, co wydarzy się kilka minut po zakończeniu programu. W trakcie rozmowy z dziennikarzem, tuż po eliminacji, Marcin Rogacewicz, dotąd postrzegany jako spokojny i opanowany uczestnik, wypowiedział słowa, które natychmiast wywołały burzę. Nie każda współpraca była szczera, rzucił z powagą, nie patrząc w stronę swojej tanecznej partnerki. To jedno zdanie wystarczyło, by cała Polska wstrzymała oddech. Agnieszka Kaczorowska, stojąca obok, zamarła. Jej twarz zdradzała szok i niedowierzanie. Zazwyczaj elokwentna i pewna siebie, tym razem nie powiedziała ani słowa. Kamery zarejestrowały moment, gdy jej uśmiech zniknął, a spojrzenie stało się puste. Widzowie mogli zobaczyć, jak przez ułamek sekundy próbowała coś odpowiedzieć, lecz ostatecznie tylko skinęła głową i odeszła w milczeniu za kulisy. Tam atmosfera była jeszcze gęstsza. Członkowie ekipy opowiadali później, że Kaczorowska i Rogacewicz nie wymienili ani jednego słowa po zakończeniu nagrania. Oboje przeszli obok siebie, jakby byli zupełnie obcy. Świadkowie mówią o mroźnej ciszy i emocjach widocznych gołym okiem. Według jednego z pracowników programu kłótnia między nimi zaczęła się już wcześniej, podobno w trakcie prób do półfinału, gdy nie mogli dojść do porozumienia w sprawie choreografii. Media podchwyciły temat błyskawicznie. Portale plotkarskie opublikowały nagłówki: Zdrada na parkiecie? Rogacewicz mówi o Kaczorowskiej szokujące słowa. Co się wydarzyło za kulisami Tańca z Gwiazdami? Redakcje ścigały się, by zdobyć komentarze, a filmik z wywiadem rozszedł się w sieci w ciągu kilku godzin, bijąc rekordy oglądalności. Internet zareagował natychmiast. Na Twitterze i Instagramie pojawiły się tysiące wpisów. Fani podzielili się na dwa obozy. Część z nich stanęła po stronie Agnieszki, twierdząc, że Rogacewicz zdradził ją nie w życiu, lecz emocjonalnie przed całą Polską. Użytkowniczka Ania Wicka napisała: Zawiodłam się na nim, tak nie traktuje się partnerki, nawet jeśli coś poszło nie tak.
Inni z kolei bronili aktora, podkreślając, że powiedział tylko prawdę i że Agnieszka zawsze musiała być w centrum uwagi. W sieci zawrzało. Hasztagi Tlekun Team Agnieszka i Team Marcin zaczęły trendować, a pod każdym artykułem pojawiały się setki komentarzy. Niektórzy internauci przypomnieli wcześniejsze wypowiedzi Kaczorowskiej, w których podkreślała, że nie każdy partner taneczny potrafi dorównać jej zaangażowaniem. Czy to właśnie te słowa sprowokowały Rogacewicza do emocjonalnej reakcji? Po 2 dniach ciszy Agnieszka przerwała milczenie. Na swoim profilu napisała: „Nie komentuję ludzi, którzy zapomnieli, czym jest klasa”. Post szybko zdobył dziesiątki tysięcy reakcji i został odebrany jako subtelna, ale jednoznaczna odpowiedź na zarzuty partnera. Rogacewicz odpowiedział krótko: „Prawda zawsze boli”. Ta wymiana zdań dolała oliwy do ognia. Media zaczęły mówić już nie o nieporozumieniu, lecz o otwartym konflikcie. Z czasem pojawiły się kolejne doniesienia. Jedno z tabloidowych źródeł ujawniło, że między Agnieszką a Marcinem doszło do ostrej wymiany zdań jeszcze przed emisją programu. Mieli różne wizje artystyczne. Ona chciała, by taniec był perfekcyjny technicznie. On natomiast stawiał na emocje i spontaniczność. Współpracownicy opowiadali, że podczas prób atmosfera bywała napięta do granic wytrzymałości. Równie burzliwe były reakcje środowiska artystycznego. Znani uczestnicy wcześniejszych edycji Tańca z Gwiazdami komentowali sprawę z wyraźnym niesmakiem. Jedna z byłych tancerek napisała: „Więcej szacunku i mniej ego to powinno być motto tego programu”. Z kolei prowadzący show w trakcie transmisji na żywo skomentował z uśmiechem: „To nie był zwykły konflikt taneczny, tam naprawdę poszły emocje”. Wszystko wskazuje na to, że konflikt między Kaczorowską a Rogacewiczem nie był chwilowym nieporozumieniem, lecz wynikiem długotrwałego napięcia. Ich relacja, która na ekranie wyglądała jak pełna harmonii współpraca, za kulisami zamieniła się w pole emocjonalnej walki. Publiczność czuje się rozdarta między podziwem dla ich talentu a rozczarowaniem tym, co zobaczyła poza parkietem. Polska żyje tym skandalem. Każdy nowy komentarz, każdy gest i każde zdjęcie analizowane są z chirurgiczną precyzją. Nikt nie wie, jak zakończy się ta historia, ale jedno jest pewne: słowa wypowiedziane po eliminacji stały się początkiem burzy, która długo jeszcze nie ucichnie. Z czasem historia zaczęła nabierać jeszcze większego rozgłosu.
Program, który miał być rozrywką i świętem tańca, przerodził się w scenę emocjonalnego dramatu obserwowanego przez miliony widzów. Każdy kolejny dzień przynosił nowe spekulacje, a tabloidy dosłownie żyły tą sprawą. Dziennikarze tropili każdy ruch Agnieszki i Marcina, każde ich wystąpienie publiczne, każde spojrzenie czy wpis w mediach społecznościowych było interpretowane jako kolejny rozdział konfliktu, który zdominował medialne nagłówki. Na planie Tańca z Gwiazdami mówiło się, że atmosfera stała się nie do zniesienia. Niektórzy członkowie ekipy mieli przyznać, że od momentu emisji wywiadu nikt nie czuł się już swobodnie. Produkcja, choć starała się zachować neutralność, nie mogła ukryć, że sytuacja wymknęła się spod kontroli. To była kwestia emocji, które narastały tygodniami, je zdradził anonimowo jeden z techników. W sieci pojawiły się nawet teorie, że konflikt został celowo zaogniony, by podbić oglądalność programu. Niektórzy twierdzili, że to klasyczna zagrywka show biznesowa, inni, że to prawdziwe, złamane zaufanie i emocjonalna zdrada na oczach całego kraju. Jedno z najbardziej komentowanych nagrań przedstawiało moment tuż po zejściu z parkietu. Agnieszka z opuszczoną głową odchodzi w stronę garderoby, a Marcin stoi samotnie na środku sceny, jakby żałował swoich słów. Emocje sięgały zenitu, gdy do mediów wyciekły kulisy ich ostatniego treningu. Z nagrań wynikało, że między nimi dochodziło do ostrych wymian zdań. Kaczorowska miała nalegać na perfekcyjne wykonanie choreografii, Rogacewicz zaś zarzucał jej brak empatii i nadmierny perfekcjonizm. Ich rozmowy miały brzmieć jak starcie dwóch zupełnie różnych światów, artystycznej precyzji i aktorskiej ekspresji. W miarę jak konflikt nabierał rozpędu, kolejne gwiazdy polskiego show biznesu zaczęły zabierać głos. Niektórzy bronili Agnieszki, przypominając jej profesjonalizm i ogromne doświadczenie. Inni zwracali uwagę, że Marcin miał prawo do frustracji. W końcu, jak podkreślali, współpraca w świetle reflektorów bywa bezlitosna. Nie da się tańczyć w rytmie, jeśli serca biją w różnym tempie, skomentowała jedna z byłych uczestniczek programu. Wielu widzów zaczęło też przypominać wcześniejsze sytuacje, gdy Kaczorowska była oskarżana o trudny charakter w pracy. Jedni mówili o jej ambicji, drudzy o braku dystansu. Sama Agnieszka w jednym z wcześniejszych wywiadów przyznała: nie boję się wymagać, bo wiem, ile kosztuje sukces. Dla wielu jej fanów te słowa teraz nabrały zupełnie nowego znaczenia. Rogacewicz tymczasem zniknął z przestrzeni publicznej, odwołał kilka występów teatralnych i unikał kamer. Gdy w końcu pojawił się na premierze jednego z filmów, dziennikarze zasypali go pytaniami o Kaczorowską, lecz odpowiedział tylko krótko. Nie żałuję prawdy, ale żałuję sposobu, w jaki ona wyszła na światło dzienne.
Te słowa ponownie rozpaliły emocje i stały się kolejnym paliwem dla mediów. Niektórzy komentatorzy zauważyli, że ta sytuacja obnażyła coś więcej niż tylko konflikt dwóch osobowości. Pokazała ciemną stronę medialnego sukcesu. Pod błyszczącym światłem reflektorów kryją się ambicje, napięcia i emocje, których widzowie na co dzień nie dostrzegają. To nie był już tylko spór o taniec. To była opowieść o zaufaniu, ambicji i granicach, które łatwo przekroczyć, gdy prywatne uczucia zderzają się z publicznym wizerunkiem. Dla fanów pozostaje jedno pytanie, które wisi w powietrzu. Czy Agnieszka i Marcin kiedykolwiek jeszcze spojrzą sobie w oczy na scenie, bez goryczy i żalu? I czy słowa, które padły w jednym wywiadzie, na zawsze przekreślą przyjaźń, którą budowali tygodniami? Publiczność wciąż czeka na odpowiedź, a ich historia, pełna emocji, bólu i niedopowiedzeń, trwa nadal, stając się jednym z najbardziej pamiętnych momentów w historii polskiego show biznesu. Choć wydawało się, że po tej burzy emocji sprawa powoli ucichnie, ostatnie dni przyniosły nowy, zaskakujący zwrot akcji. W jednym z popularnych podcastów o kulisach telewizji pojawił się anonimowy informator, który twierdzi, że konflikt między Agnieszką Kaczorowską a Marcinem Rogacewiczem był tylko wierzchołkiem góry lodowej. Według jego relacji w ekipie programu od dawna dochodziło do napięć, a relacja tej dwójki miała być znacznie bardziej skomplikowana niż mogło się wydawać. Tam nie chodziło tylko o taniec, ale o coś znacznie bardziej osobistego, powiedział, dodając, że producenci przez wiele tygodni próbowali utrzymać sytuację w tajemnicy, obawiając się medialnego wybuchu. Pojawiły się również plotki, że istnieje nieopublikowane nagranie zza kulis. Film, który miał zostać przypadkowo zarejestrowany przez jednego z operatorów. Według doniesień nagranie to ma ukazywać moment emocjonalnej rozmowy między Agnieszką a Marcinem tuż po zakończeniu prób przed półfinałem. W sieci już zaczęto spekulować, że wideo mogłoby ujawnić prawdziwe źródło napięcia i pokazać, co naprawdę stało się między nimi, zanim kamery oficjalnie się włączyły. Tymczasem zarówno Kaczorowska, jak i Rogacewicz wciąż milczą. Oboje ograniczyli swoją aktywność w mediach społecznościowych, a ich ostatnie wpisy są równie enigmatyczne, co pełne emocji. Agnieszka opublikowała zdjęcie czarno-białego parkietu z podpisem „Czasem to, co błyszczy, nie zawsze jest szczere", podczas gdy Marcin dodał krótki cytat: „Prawda znajdzie drogę nawet w ciemności". Te subtelne gesty tylko podsyciły spekulacje. Czy to jeszcze aluzje do programu, czy już prywatne emocje, które trudno było ukryć przed oczami całego kraju? Media nie mają wątpliwości, że to dopiero początek nowego etapu tej historii.
Część dziennikarzy twierdzi, że Agnieszka ma przygotować oficjalne oświadczenie, w którym rozliczy się z całej sytuacji. Inni wskazują, że Rogacewicz może pojawić się w jednym z talk show, by przedstawić swoją wersję prawdy. W kuluarach mówi się też o propozycji wspólnego występu w specjalnym odcinku Taniec z Gwiazdami – Powrót Legend, który miałby pojednać dawnych partnerów na oczach widzów. Czy rzeczywiście dojdzie do konfrontacji? Czy Kaczorowska i Rogacewicz będą w stanie zamknąć ten rozdział i wyciągnąć z niego lekcję? Czy też ich historia stanie się kolejnym przykładem, jak cienka jest granica między sztuką a emocjami w świecie show biznesu? Jedno jest pewne, ta saga daleka jest od zakończenia. A jeśli wierzyć pogłoskom, prawdziwa sensacja dopiero przed nami. Według niepotwierdzonych informacji, jedna z osób z produkcji programu ma wkrótce ujawnić nieznane wcześniej szczegóły, a te, jak się mówi, mogą zmienić sposób, w jaki widzimy zarówno Agnieszkę, jak i Marcina. Czy będzie to ostateczne wyjaśnienie, czy początek jeszcze większego skandalu? Zostańcie z nami, by się tego dowiedzieć. Subskrybujcie kanał, zostawcie komentarz i kliknijcie dzwoneczek, by nie przegapić najnowszych wiadomości ze świata polskiego show biznesu. Bo jak pokazuje ta historia, pod światłami reflektorów nic nie jest